30-lecie pracy trenerskiej Mirka Oknińskiego, a z nami AdBuster. Co tutaj robisz?
Dobra, to już kręcimy? Nagrywamy? O, już tak fajnie, szybko. Co robię? Zacznijmy od tego, że to było 6 lat temu, kiedy Mirka poznałem w Toruniu. To były chyba Mistrzostwa Polski amatorskiego MMA. Nic z tamtych mistrzostw nie przywiozłem, ale przywiozłem jedną cenną rzecz, mianowicie znajomość z Mirkiem Oknińskim. Wiesz, lubię takich ludzi, którzy no, kipią taką pozytywną energią, a on bez wątpienia właśnie taką osobą jest. No i właśnie i te mistrzostwa wtedy amatorskie, nie jiu-jitsu, tylko MMA, właśnie zaowocowały tą znajomością, no, która trwa do dziś. Nie jest to jakaś super bliska znajomość, bardziej na odległość, ale cenię ją sobie, dlatego tu jestem.
Mieliście okazję razem trenować?
Jedynie raz, ale mieliśmy, tak. <laughs> I dzisiaj było seminarium z Karolem Matuszczakiem i z Mirkiem właśnie, na którym miałem okazję być. No, trenerem jest dobrym i tego nie trzeba mówić, ale oprócz tego, że jest dobrym trenerem, jest jeszcze, no właśnie tak jak już mówiłem, no mega pozytywnym człowiekiem i myślę, że tym właśnie przyciąga ludzi do siebie.
Właśnie przechodzi też bardzo kontrowersyjnym człowiekiem, no i marketingowo działa dosyć, powiedziałbym, specyficznie, na przykład promocja walki Szymona Kołeckiego z Mariuszem Pudzianowskim. Jak to oceniasz?
To jest jego styl, który doskonale się sprawdza zresztą. Nie wszyscy muszą to lubić, ale ważne, że to działa. Ta jego narracja, ten jego specyficzny styl prowadzenia, jakby to powiedzieć, tego marketingu, nie jest czymś, co raczej się, nie jest czymś, czego się uczysz w podręcznikach, ale to zawsze jest jego styl i ludzie o tym mówią, nawet my o tym mówimy teraz, czyli jak o czymś się mówi, to znaczy, że to działa.
Rozmawiałem dzisiaj z trenerem oczywiście, powiedziałem mu, że może on mógłby wejść w takie gale jak Fame MMA. Z jego jak gdyby takim zacięciem, charakterem to by się dobrze połączyło.
On by się czuł w tym świecie jak ryba w wodzie. Myślę, że on kocha takie tematy, jak kontrowersja, jak nawet freak fighty. Myślę, że on to lubi. Więc <laughs> myślę, że Fame MMA by się sprawdził jako trener, może prowadzący jakąś jedną z czołowych postaci. Na pewno byłby wokół tego szum medialny, czyli kolejna rzecz, w której Mirek Okniński czuje się doskonale. Więc myślę, że wszystko <laughs> przed nim jeszcze.
Śpiewałeś podobno dzisiaj, dawaj na ring.
Właśnie <clears throat> zupełnie nie byłem do tego przygotowany. Chciałem stworzyć swoją własną wersję piosenki Dawaj na ring, ale zabrakło czasu i tu nagle Mirek podchodzi z mikrofonem i namówił mnie, no i nie wiem, czy to... A zobaczymy to? Będzie można to zobaczyć u was?
Wiesz co, ja nie nagrywam, chyba Piotr to nagrywał, ale mam nadzieję, że tak.
<clears throat> Do teraz boli mnie gardło, tak się wydzierałem. Zobaczymy, no. Nie, w ogóle to marzyło mi się, żeby tutaj przyszedł Krystian Pudzianowski, wyrwał mikrofon Mirkowi i powiedział, no ja ci pokażę, jak to się śpiewa. Zwłaszcza, że Mirek ogłosił, że będzie konkurs karaoke właśnie na tą piosenkę. Ja już oczami wyobraźni widziałem tutaj Pudziana, jak wchodzą Pudzian Band i śpiewają, ale to się nie stało, a szkoda.
No to ciekawe, tylko sami sportowcy dzisiaj, z kim nie gadam, to zaraz leci do domu albo bezalkoholową.
No właśnie, dzisiaj moja żona prowadzi, więc pozwoliłem sobie...
Jeszcze raz robimy dawaj na ring.
<laughs> Co? <laughs> Jezu.
Chyba tak.
Dawaj na ring, włączymy mu...
Ale to już nie ze mną.
Nie, ty jesteś najlepszy.
A wiesz, że mnie gardło boli? Patrz.
Ale wiesz, jak to dobrze zrobiłeś? Normalnie z nim mogę śpiewać całą noc.
No to puścimy to tutaj na antenie.
Dawaj na ring, dawaj na ring. Zaraz się...
Wkleimy to. Właśnie mówiłem,
Też to bardzo chętnie zobaczę.
że moim marzeniem było, żeby tutaj Pudzian Band wpadli, z buta, wiesz, drzwi otwarli, wyrwali ci mikrofon i zaśpiewali. Gdyby mieli takie, wiesz, trochę byli z jajem chłopaki, to by to zrobili. A nie ma ich tutaj. Co to znaczy? <laughs>
Bo tak, Pudzian jest pół leszczem, a jego brat ćwierć leszczem. <laughs>
Ja tego nie powiedziałem.
Przejdźmy może właśnie do sportu. Będziesz jeszcze startował?
No będę. Mam już dwie fajne propozycje. Jedną z nich, nieco poważniejszą, jest gala Egzekutor w Łodzi, która jest zapowiedziana gdzieś tam na połowę czerwca chyba. I to będzie taka zupełna nowość. To nie będzie MMA, ale to też nie będzie walka w formule jiu-jitsu. To będzie taka trochę walka hybrydowa, bo to będzie formuła jiu-jitsu w kimonach, ale ze slapami, z liściami. To będzie nowość. Są już takie formuły, ale raczej bez kimon, nie? Natomiast w kimonie jeszcze nikt tego nie robił. I gala Egzekutor w Łodzi ma być pierwsza i jestem na nią zaproszony i nie mogę się doczekać, bo to będzie super ekscytujące. I na czerwiec też jest Fame MMA 4, na którym też prawdopodobnie się pojawię jako zawodnik. Na trójce nie znaleźli dla mnie przeciwnika.
A propos tych rywali, muszę o to zapytać. Śledziłem Dawida Ozdobę po tej walce. Powiem bardzo delikatnie, bo nie chcę go obrazić, ale dziwne rzeczy się z nim dzieją.
Dziwne rzeczy się z nim dzieją i wiesz co, to jest temat na dłuższą rozmowę poza kamerami. Dziwię się, że nie ma wokół niego osoby, która powiedziałaby: Dawid, stop. Nie ma. Co to znaczy? To znaczy, że on nie ma przyjaciół, czy on nie ma rodziny, czy nikt z jego otoczenia naprawdę się nim nie zainteresował. To jest bardzo dziwne. No ale dobra, to jest, mówiłem, to jest temat trudny, dziwny. Lepiej porozmawiajmy o sporcie. <laughs>
No właśnie, wiele polskich federacji, nawet tych największych, dalej stawia na freak fighty jednak. Czy ty miałeś jakieś propozycje z no, tych większych organizacji, powiedzmy to tak?
A no miałem i to z obu nawet tych większych, wiemy, o których mówimy.
Jak ten bar dzisiaj tutaj?
O, tak przypadkowo jesteśmy w barze KSW. Tak, rozmawialiśmy nawet, byłem dwa razy u Macieja Kawulskiego w siedzibie. No, pogadaliśmy <laughs> i na rozmowach generalnie się skończyło, ale nie szkodzi, być może kiedyś do tych rozmów wrócimy jeszcze. Natomiast z panem Jóźwiakiem z Fenu też rozmawialiśmy. Już nawet mieliśmy umowę na stole, no ale jakoś tak nie mogłem jej podpisać, no i
Ale ty nie mogłeś, czy...
no nie wiem, jakoś się nie podpisała się, no. Ta umowa się nie podpisała. Coś tam gdzieś, no wiesz, czegoś zabrakło w tych rozmowach. Gdzieś rozminęliśmy się z wizją mojego udziału w Fenie, ale też nie spaliłem mostów. Uważam, że wszystko jest do gadania, zwłaszcza że Fen wcale nie przekreśla freak fightów. Czego najlepszym dowodem jest walka wujka Samo Zło z Arabem. Pozdrawiam Araba, chciałbym kiedyś z nim zawalczyć. Jak zawalczy teraz z wujkiem Samo Zło, będzie miał już rekord 2-0, więc będzie już prawdziwym zawodnikiem.
To jest w ogóle ciekawa kwestia, bo abstrahując od tego, żebyś chciał się z nim bić, no to jednak wujek Samo Zło jest gościem, który, powiedzmy sobie szczerze, raczej tam mocno nie trenował. Ty liznąłeś trochę tego sportu, nawet to, co mówisz, że znasz się z Mirkiem od 6 lat, amatorskie zawody i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest dobrze, że aż takie friki wchodzą do klatki, bo no to jest sport, gdzie można sobie zrobić krzywdę.
No to jest pytanie, które wraca jak bumerang, bo nikt nie chce sobie tego pytania zadawać, ale zawsze jak dochodzi do jakiegoś głośnego freak fightu, to to pytanie wraca i nie wiem, czy jest dobra odpowiedź na to pytanie, bo z jednej strony wszyscy wiedzą, że są potrzebne freak fighty, bo robią bardzo dużo dobrego dla promocji sportu wśród osób spoza kręgu zainteresowań. To jest oczywiste. Natomiast wydaje mi się, że Faktycznie organizatorzy powinni, jeżeli już wpuszczają kogoś, kto nie ma na co dzień styczności ze sportami walki, wpuszczają go do oktagonu czy na ring, powinni troszkę bardziej pochylić się nad jego warstwą sportową, czy nad jego przygotowaniami, nad jego zdrowiem nawet, nie? Bo to nigdy nie wiadomo, nie? Wiadomo, że sportowcy, którzy siedzą w tym latami, dbają o zdrowie, badają się regularnie, muszą, bo to jest ich zawód. Natomiast tacy ludzie występujący na freak fightach, czy chociażby nawet na Fame MMA, nie są w tym świecie i troszkę się z nim mijają, ale to się zmienia już na lepsze. Nawet na Fame MMA wiem, że ci ludzie, którzy będą na następnych walkach, na trzeciej gali, a na czwartej to już zupełnie, myślę, że nie będzie już ludzi, którzy podejdą do tego tak wiesz, a sobie wystąpię, bo wystąpię. Wydaje mi się, że wszyscy będą już myśleć o tym coraz bardziej poważnie, ale się rozgadałem, Jezu.
Nie, ale dobrze, już ostatnie pytania. Natomiast jestem ciekaw, Fame MMA jest w stanie namieszać na polskim rynku tak bardzo, bardzo mocno?
A czy już nie namieszało przypadkiem? Wydaje mi się, że namieszało. No wiadomo, że nie jest jeszcze konkurencją dla liderów polskich, ale jestem przekonany, że żaden z włodarzy tych liderów, o których myślę, nie przeszło obojętnie wokół Fame MMA, bo wokół tej gali nie da się przejść obojętnie. Myślę, że jeżeli Fame MMA pójdzie w dobrym kierunku, a wszystko na to wskazuje, że pójdzie w dobrym kierunku, to jest w stanie namieszać.
Okej. To na koniec pytanie o Janka Błachowicza. Być jak Jan Błachowicz walczy niedługo w czeskiej Pradze. Będziesz na walce?
<laughs> Nie wiem, na pewno będę sercem. Co do Janka Błachowicza,
Macie w ogóle kontakt?
wiesz co, czasami tak, jak się widzimy na jakichś eventach, to oczywiście zamienimy dwa zdania. Ale ja doszedłem do tego wniosku już jakiś czas temu, dosyć dawno w zasadzie, że ja zacząłem prowadzić kanał Być jak Jan Błachowicz, a dowiedziałem się boleśnie po jakimś czasie, że nie da się być jak Jan Błachowicz, że tylko jedna osoba może być jak Jan Błachowicz i jest to Jan Błachowicz.
Okej, tym zakończymy. Dobre podsumowanie. Wielkie dzięki.
Dzięki.